Z Ewangelii według świętego Łukasza. A oto powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając go na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze powiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: Kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci go nie tylko ograbili, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na wpół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go i minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem, wsadziwszy go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary i dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie. Który z tych trzech okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zdrajców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Dostajemy dzisiaj przepiękne słowo, ale to jest takie słowo, które wymaga od nas głębokiej refleksji. To jest takie słowo, które trzeba nie tylko przeczytać, nie tylko je usłyszeć, ale trzeba także w to słowo głęboko wejść.
Jeżeli nie wejdziemy w to słowo głęboko, istnieje pewne ryzyko, które narzuca się nam niejako automatycznie. Otóż ryzykujemy, że będziemy szukać odpowiedzi na pytanie, kim jesteśmy w tej przypowieści. Czy jesteśmy tym Samarytaninem, który udziela pomocy człowiekowi, który został napadnięty, ograbiony, czy też bardziej odnajdziemy się w postawie Lewity czy kapłana, którzy wracali ze świątyni z Jeruzalem. Otóż, jeśli naprawdę wejdziemy głęboko w Słowo, to zrozumiemy, że to Słowo zaprasza nas do jeszcze czegoś innego. Bo to Słowo nas zaprasza do tego, byśmy zobaczyli się w człowieku, który leży pobity. W człowieku, który leży ograbiony, w człowieku pokrwawionym, w człowieku, który leży na wpół umarły. Myślę, że yy, ja przynajmniej takie doświadczenie mam w życiu, ale myślę, że wy również je macie. Doświadczenie tego, że zostaliśmy pobici przez życie. Doświadczenie tego, że zostaliśmy pobici przez grzech. Doświadczenie tego, że nie mieliśmy w sobie życia po doświadczeniu grzechu. To jest taka sytuacja, w której możemy się odnaleźć. Jesteśmy ludźmi, którzy leżą przy drodze na wpół umarli, na wpół żywi. I oto obok tego człowieka przychodzi oczywiście Samarytanin. Tym Samarytaninem jest Jezus, ale zanim przechodzi Samarytanin, z Jerozolimy przechodzi kapłan i przechodzi Lewita. Przechodzą obok tego człowieka. Ważne jest zobaczyć najpierw to, że ten człowiek, który został napadnięty, ograbiony, pobity, obity, prawie zabity, odchodził z Jerozolimy, to znaczy schodził w dół. To też ma pewne znaczenie. Otóż kiedy my odchodzimy od miejsca świętego, kiedy odchodzimy od Boga, kiedy schodzimy w dół, jesteśmy narażeni na tego typu wydarzenia. To jest obraz piękny naszego życia duchowego, człowieka, który odchodzi od relacji z Bogiem. Człowiek, który schodził w dół. Przepiękny obraz tego, jak człowiek może wejść w doświadczenie grzechu. Co robi z nami grzech? Odziera, prawie że zabija. I teraz co dzieje się w sytuacji, kiedy przychodzi kapłan i lewita? Jest pytanie, czy oni szli do świątyni, czy oni schodzili ze świątyni. Możemy się domyślać, że oni schodzili ze świątyni i to jest jeszcze większy dramat, ponieważ kapłan i lewita, więc ci, którzy powinni być wrażliwi na biedę tego człowieka, okazują się absolutnie, absolutnie niewrażliwi. Oni schodzą z takim pytaniem w sercu, co się stanie, jeśli ja dotknę się tego człowieka?
Co się stanie, jeśli ja dotknę się tego człowieka? Czyli po pierwsze, nie wiem, może szli do swoich obowiązków dalej, może myśleli o tym, że się spóźnią, może po prostu myśleli, że widząc człowieka na wpół umarłego, nie chcieli zaciągnąć na siebie nieczystości rytualnej. Więc mieli w sobie, w sercu swoim szereg rozmaitych obaw, co się stanie, jeśli tego człowieka się dotknę. Zupełnie inaczej pytanie postawił Samarytanin, który schodził obok tego człowieka, co się stanie, jeśli się tego człowieka nie dotknę? Co się stanie, jeśli się tego człowieka nie dotknę? I oto popatrzcie, bracia i siostry, zarówno kapłan i lewita, którzy schodzą ze świątyni, czyli schodzą z miejsca świętego, ich szaty pachną być może jeszcze ym, wonią kadzidła. Idą, widzą człowieka, który leży obok i przechodzą zupełnie obojętnie. Przychodzą, żeby się go nie dotknąć. I przychodzi obok Samarytanin i okazuje mu litość, okazuje mu, uwaga, miłosierdzie. Wzruszył się głęboko. Misericordiae vultus. Został poruszony, yy, został poruszony, miał oblicze miłosierne, nie? Został poruszony do głębi miłosierdziem. Został do głębi poruszony do wnętrzności miłosierdziem. Oto popatrzcie, ten człowiek, który schodził z Jerozolimy, pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha, wpadł w ręce zbójców. Popatrzcie, prawdopodobnie kapłan i lewita to byli jego ziomkowie, czyli to byli ci, którzy, po których mógł się spodziewać, że udzielą mu pomocy. Przy czym Samarytanin był tym, który był dla tego człowieka wrogiem. Między Samarytanami a Żydami wionęła ogromna przepaść zdrowej nienawiści. Obwiniali się wzajemnie o rzeczy związane z historią, z przeszłością. I mimo wszystko ten Samarytanin, który okazuje się być nieprzyjacielem, zatrzymuje się nad tym człowiekiem, udziela mu potrzebnej pomocy. W momencie, bracia i siostry, kiedy schodzimy z Jerozolimy do Jerycha, do miejsca grzechu, w momencie, kiedy doznajemy skutków naszego grzechu, Jezus lituje się nad nami. Jezus wzrusza się, widząc naszą biedę. Pochyla się nad nami. Popatrzcie, to jest niesamowite, ponieważ ten człowiek, który okazuje się być nieprzyjacielem, może nauczyć wiele kapłana, lewitę, którzy powinni mieć wiedzę.
Jak się zachowywać w stosunku, oni wiedzę mieli, oczywiście, wiedzieli, że się nie mogą dotknąć człowieka na wpół umarłego, że nie mogą dotknąć się mar, że mieli pewnie tysiące innych obowiązków i tak dalej, i tak dalej. Wiedzę mieli, ale to nie wystarczyło. Nie mieli miłosierdzia i nie mieli miłości. Nie mieli miłosierdzia i nie mieli miłości i tego mogli się nauczyć od swojego przeciwnika, od Samarytanina. Samarytanin, zobaczcie, co robi. On nie tylko otacza opieką tego człowieka na wpół umarłego, ale jest przepiękny obraz, że zalewa jego rany oliwą i winem. Oliwa i wino to były dwie rzeczywistości, którymi opatrywano ofiarę w świątyni. Popatrzcie, ci, którzy wychodzili ze świątyni, może nawet byli blisko siebie, nie? Może się widzieli, może tworzyli wspólnotę. Na nic to się nie zdało. Na nic to się nie zdało. Popatrzcie, yy, tak naprawdę uprawiali kult samych siebie. Tymczasem Samarytanin, który schodzi, który jawi się jako przeciwnik Żydów, tak naprawdę on oddaje Bogu prawdziwą cześć. On nie tylko pomaga temu człowiekowi pobitemu, ale także wychwala Boga. Nie? Czyni przepiękny znak, przepiękny znak ofiary. Oto, bracia i siostry, jest niesamowita zachęta Pana Jezusa, byśmy zobaczyli się, że właśnie w taki sposób Bóg przychodzi i zalewa nasze rany. Oliwą, winem tak bardzo się troszczy. Nigdy nie jesteśmy obojętni Jezusowi. I niesamowicie ważne jest to, że w naszym życiu duchowym nie wystarczy wiedza. Popatrzcie, ta przypowieść jest odpowiedzią na pytanie pewnego człowieka, uczonego w prawie, który wystawia Jezusa na próbę i pyta: nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Więc Jezus go pyta, co jest napisane w prawie, odwołuje się do wiedzy i on śpiewająco odpowiada, cytując Księgę Powtórzonego Prawa, tak? Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. Pan Jezus mówi, korekt, odpowiedziałeś świetnie. I mówi Pan Jezus tak, to czyń, a żyć będziesz. Będziesz żył nie dlatego, że wiesz, nie dlatego, że na zewnątrz będziesz pachnieć kadzidłem, ale będziesz żył wtedy, jeśli wejdziesz w serce Ewangelii.
Będziesz żył wtedy, kiedy będziesz czynił to, co mówisz. I oto popatrzcie, jak bardzo daleko ten człowiek jest od tego, co mówi Jezus. Jak bardzo trudno mu jest przyjąć to, co mówi Jezus. Pan Jezus na końcu mu zadaje pytanie takie. Który z tych trzech okazał się według twojego zdania bliźnim? Co odpowiedział? Nie mógł wypowiedzieć Żyd słowa Samarytanin. Odpowiedział, ten, który okazał miłosierdzie. Konflikt sumienia, zgrzyt, który miał wewnątrz. On wiedział, że Żydzi i Samarytanie to są nieprzyjaciele. Wiedzę miał na bardzo dobry. Wiedzę miał rewelacyjną. Tylko miał problem, żeby wypowiedzieć, że Samarytanin okazał się bliźnim tego człowieka. Dlatego Pan Jezus po raz kolejny na koniec mówi mu i zachęca do tego: idź, czyń podobnie. Idź i ty czyń podobnie. Będziemy zbawieni nie dlatego, że mamy wiedzę, ale będziemy zbawieni, będziemy zbawiani z tego, będziemy sądzeni z tego, że to, co wiemy o Bogu, położyliśmy w praktykę. Z całego serca pragnę Wam dzisiaj pobłogosławić. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.